Jak dobrze wstać, skoro świt. Jutrzenki blask duszkiem pić.
Godzina 3:30 rano. Jesteśmy w końcu rozładowani. To już jest dzień ósmy z naszego siedmiodniowego reportażu.
Trailer. Myślę, że teraz będę miał więcej czasu wolnego w końcu. Trasa na Florydę, teraz coś nowego, uśmiech coraz jaśniej u ciebie, Hiobie.
Zdumiewające, że tak jasno o czwartej rano. 4:30 rano, no ale jesteśmy dość daleko na północy, więc się wcześnie robi jasno. Ładowaliśmy się nad ranem wczoraj, <clears throat> to znaczy dzisiaj. Także skończyło się nasze 7 dni z życia truckera. Zaczyna się dzień ósmy, w którym ładujemy się w magazynie z papierem. Rampa do załadowania ma tutaj przełącznik podnoszona hydraulicznie. Wystarczy nacisnąć guzik i resztę się wszystko robi samo. I można ładować. Wózek widłowy czeka. Wózek widłowy, tylko wideł nie ma. Zamiast wideł ma łapę do łapania rolek papieru. No być może nas nie będą ładować z magazynu, tylko przeładują nas z naczepy. Zobaczymy.
Waga jest. Tutaj, gdzie jesteśmy, jest ta spedycja, z której biorę ładunek. Tu jest taki facet, Darek ma na imię, z Polski, który mi te ładunki daje. Ale chyba go nawet nie będę odwiedzał, bo jest pierwsza godzina, więc on zaraz idzie na lunch, myślę. A my musimy się tutaj zważyć.
Welcome to Cat Scale, First Way, Reweigh.
First
Tractor number, please.
27.
You're all set. Please go ahead and come on in.
Thank you. Musimy się wycofać, bo człowiek przed nami się zaparkował, blokując wszystko.
Kubiczek. Dobrym kierowcą to on jest i już będzie do końca życia, nawet jak nie wróci do w pełni zdrowia, bo liczą się przede wszystkim umiejętności.
Kubica, mówicie? No Kubica będzie mistrzem świata, zobaczycie. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości.
Mati. Hiobie, czy ty prepassa doładowywałeś teraz, ze wyciągałeś coś? Bartmeister 992. Witam wszystkich. Co nowego u ciebie, Hiobie?
U mnie nic ciekawego nie ma.
Gocy. Trzymam kciuki, żeby Kubica wrócił do F1 i odnosił sukcesy, ale oceniam, że ma szansę wrócić, ale obawiam się o to, czy będzie w stanie osiągać sukcesy.
Będzie mistrzem świata, będzie lepszym kierowcą niż był. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Absolutnie żadnych.
A to BMW zielone po prawej stronie to jest mojego spedytora. Tu jest właśnie potwór spedycji. Uważam, że to powinniśmy wprowadzić. Wyprzedzają nas Harley, Harley. Jak już jedzie we mnie, bo co to było? Victory, Harley i Harley. 4 Harley'e i jeden Victory. Same amerykańskie sprzęty. Nie ma tutaj żadnego japońskiego dziadostwa. Z kogucikiem, ciekawy jestem kogo goni. K9 to K9 z pieskami. I też chłopaki na Harley'ach. 4 Harley'e. Hamujemy. Hamujemy.
Lukasz 99738. O kurde, chyba zły login wybrałem. Konrad 64. Jeżeli o moim tacie Kubiczek, to dzięki za te miłe słowa, a tatę pozdrowię przez telefon, bo teraz w Niemczech.
Nic się, Łukasz, nie przejmuj, zaraz nauczymy czytacza, żeby inaczej czytał twojego nika. Także jak tylko możesz nika śmiało zostawić.
Zamierzam pojechać z wami. Do usłyszenia.
Przepraszam, telefon. Halo?
Cześć. Czerwono, jakiś się tu karambol zrobił. Karetka i leżał na poboczu. Chyba się pozderzali ze sobą.
Że jeśli ktokolwiek zasługuje na karę śmierci, to zasłużyliby.
Rozładowaliśmy się w Maine, załadowaliśmy się na Florydę i jedziemy do domu. Ostatni dzień przed przyjazdem do domu, dziś wieczór będę w Charlotte. I zaczyna się następna trasa, następna droga. Następny pobyt w drodze.
Tak bardzo chcę, by miłość nie zawiodła mnie. W mokry dzień jesienny, by nie odeszła w dal, by nikt nie został sam. Tak bardzo chcę, byś mnie nie zgubił nawet w śnie, żebyś był niezmienny jak świętej rzeki nurt, miły mój. Za 10 lat też będę z tobą, bo lubię być twoją pogodą.
Loluś. Do Chris, do śmierci należy być przygotowanym, od cały sekret uśmiech.
Za 10 lat znów nas otuli czule
Kodretti. Tylko bardziej chodziło mi o to, czy nie boisz się myśli, że gdy już przejdziesz na drugi świat, nie będziesz mógł wykonywać tego, co w tym świecie tak kochasz, czyli truckerki.
Za 10 lat, gdy mnie obejmiesz, wesela dzwon odnajdziesz we mnie.
Dojechaliśmy. Musimy cofnąć teraz jeszcze na parking.
Kodretti. Hehe, przezony zawsze ubezpieczony D. Rafał. To długo nie pojechałem z tobą, ale odpoczywaj spokojnie w domku, pozdrowienia dla domowników.
Dziękuję bardzo.
Huberto. Wykopsałeś bąbla w centrum D, ale przynajmniej wszędzie blisko język. Rocy. Ale długa ta naczepał śmiech.
I jesteśmy w domu. Koniec trasy. 2,5 tygodnia byliśmy chyba w drodze. 2 dni odpoczynku, jedziemy dalej na Florydę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i zapraszam w dalszą podróż, jak będzie okazja.
Nie zapomnij, skąd tutaj przybyłem. Nie zapomnij, gdzie się urodziłem. Bo w pamięci jest siła zaklęta. Więc pamiętaj, synu mój, o kolorach białym i czerwonym, o symbolach orła i korony. Bo w pamięci jest siła zaklęta. Więc pamiętaj, synu mój.